Siemano mordeczki.
Siemano, witajcie dzisiaj na naszym odcinku.
Dzisiaj lecimy do galerii, bo jutro wyjeżdżam do Paryża. Oczywiście będą vlogi z Paryża. Teraz, Emanuel, gdzie idziemy?
Zjeść śniadanko do Żabki, jakiegoś hot doga, bo się tak spieszyliśmy, że nie zdążyliśmy zjeść w domu.
No, to mordeczki, zobaczcie dzisiaj cały nasz dzień. To
Elo! Dobra, więc nie było hot dogów, kupiliśmy sobie bułki.
bułki. Jak możecie zauważyć, byliśmy u fryzjera, dramentarna zmiana, bo ja obciąłem się na prawie na krótko. Emanuel boki tylko sobie tam obciął. Dobra, bez przedłużania mordeczki, wsiadamy od auta i lecimy tak jak wcześniej, lecimy do galerii Avenida. No tam musimy kilka spraw załatwić. No, zobaczycie sami już na dalszym nagraniu.
Właśnie jesteśmy już w galerii, idziemy teraz sobie do kantoru wymienić pieniądze na jutrzejszy wyjazd, więc lećcie z nami.
No, to już kupiliśmy sobie, wszystko wam pokażemy w domu, co kupiliśmy. Teraz lecimy do sklepu i kupujemy sobie coś słodkiego, coś do zjedzenia na wyjazd.
Na wyjazd. 2 dni jedziemy w autobusie.
Więc przyda nam się jedzenie. Idziemy teraz sobie coś kupić. W domu wam pokażemy wszystko, co kupiliśmy. Oto nasze słodycze.
Dobra, to co w galerii, to już kupiliśmy. No niestety nie wszystkiego znaleźliśmy, więc musimy jechać jeszcze do kantoru gdzieś indziej, bo tu się okazało euro bardzo drogie, no jak tak w Avenidzie.
Jak wiecie, na dworcu zawsze drogie euro. Jedziemy do kantoru, jeszcze do różnych sklepów. W domu wam wszystko pokażemy, co kupiliśmy. I lecimy.
Tak, jeszcze do niektórych sklepów musimy jechać, bo tutaj nie było wszystkiego tego, czego chcieliśmy, więc musimy jeszcze poszukiwać po Poznaniu. No to już się widzimy w innych sklepach albo już w domu, jak będziemy wam pokazywać po trochu, co kupiliśmy. Dobra, teraz jesteśmy na Półwiejskiej w Poznaniu. Wszystko kupiliśmy to, co już mieliśmy, znaleźliśmy wszystko, co chcieliśmy. Teraz jesteśmy głodni, idziemy na kebaba.
Jesteśmy głodni, więc idziemy na kebaba. Zamówiliśmy właśnie sobie kebaby, czekamy na zamówienie. Zjemy je i pewnie pojedziemy do domu pakować się już dalej.
Dalej. Wszystko wam pokażemy w domu.
Zobaczymy w dalszym odcinku. Oglądajcie.
Siemanko!
Siemanko, my już jesteśmy w domu, kupiliśmy to, co chcieliśmy, to, co potrzebowaliśmy, więc teraz wkrótce wam opowiemy, co kupiliśmy.
Jeszcze jedna rzecz, nie nagraliśmy, jak jedziemy do kantoru, bo już nie zdążyliśmy. My musimy się jeszcze dopakować, spakować wszystko. Teraz wam pokażemy pokrótce, co sobie kupiliśmy, co nam potrzebne. Moja mama sama pojechała do kantoru, ona nam wymieni po prostu pieniądze i nam da w domu. Jedziemy. Pierwsza rzecz, którą wam pokażemy, to są zwykłe paluszki, bo jedziemy, będziemy jechać 2 dni i jedną noc w autobusie, więc to się nam przyda.
Paluszki.
Mamy tak, paluszki, coś tam mamy?
Tak. Następną rzeczą będzie to, że dokupiliśmy sobie jeszcze statyw do trzymania do ręki, żeby nagrywać wam vlogi.
Ja sobie, bo niedawno zgubiłem portfel, kupiłem sobie portfel, normalnie taki skórzany portfel sobie kupiłem. Jedziemy dalej.
Po prostu słodycze, jakieś batoniki.
Potrzebne do higieny, perfum, dezodorant. Jeszcze co tam mamy? Tak, jeszcze
Też kupiliśmy sobie powerbanki, żeby jak nam się rozładuje telefon, żeby sobie naładować, żeby mieć czym nagrywać.
telefon, żeby mieć. Kupiliśmy sobie jeszcze klapki, japonki pod prysznic do chodzenia.
Tak, ja mam kolor żółty.
Ja niebieski, jak widać. Co tam jeszcze mamy? Tak, mamy. I to nas zdziwiło trochę, bo nigdy nie widzieliśmy chipsów, Lay'sów w kształcie Pringlesów. Bo zawsze jak kupowaliśmy tak, to były Pringlesy, a teraz Lay'sy zrobiły tak praktycznie tak samo. No, dziwne, ale kupiliśmy sobie.
Też sobie kupiliśmy do słodkiego, żeby coś zjeść, to tofifi na podróż. Czego to nie zdążymy, no to zjemy tam na miejscu.
Kupiliśmy sobie Horteksy. Twój to był ten, nie?
Tak.
Tak, kupiliśmy sobie Horteksy. Jedziemy dalej. Kupiliśmy następny dezodorant. Pewnie mój albo Emanuela. Później ten,
Wody po prostu do picia.
żeby się napić. Kupiliśmy sobie Seven Daysy, takie pakowane. Chusteczki na podróż.
Ja sobie kupiłem ręcznik nowy na podróż, bo no tamten mi się podarł, bo mamy swoje w domu i mi się jeden podarł, więc sobie kupiłem na podróż. Zabieramy dwa i jeden mi się niestety podarł.
Co tu jeszcze mamy? Tak, o. Emanuelowi się kończy pasta do zębów, więc sobie kupił pastę do zębów. Tak nawet nie wiem, wiedziałem, że kupiliśmy. Knopersy.
To jest słodkie.
Tak, kupiliśmy sobie jeszcze krem do opalania, jakby tam było gorąco, żebyśmy się nie spalili.
Też sobie kupiliśmy jeszcze do golenia.
Maszynki do golenia. No, zwykłe maszynki do golenia. Już ostatnia rzecz, Emanuel sobie kupił po prostu szampon Timotei.
Szampon.
I praktycznie to wszystko.
To wszystko.
Też słyszeliśmy od znajomych, że nasze vlogi, nasze odcinki są trochę za sztywne, ale osoby, które mają...
Nas znają, to wiedzą, że no...
Jesteśmy warioty i <laughs> lubimy się popisywać, lubimy, no.
Sprawia dobrą atmosferę, no lubimy zabawę.
Więc postaramy się nagrywać bardziej żywiołowo, nie sztywniacko. I jeszcze wam pokażemy, jak się pakujemy. Jak widzicie, Emanuel dopakowuje ostatnie rzeczy, ciuchy, bo jutro wyjeżdżamy, jak wam już mówiliśmy, Emanuel pakuje statyw oczywiście, bo chcemy nagrywać tam jakieś Q&A, pytania w Paryżu. Więc obowiązkowo wpadajcie na naszego wspólnego Instagrama, bo tam na reakcji będziecie mogli zadawać pytania. W komentarzu też zadawajcie pytania.
Na naszych osobnych Instagramach też, bo oczywiście podamy je w komentarzu.
Tak.
Lajkujcie, komentujcie.
Subskrypcja o też obowiązkowo. Wpadajcie na nasze
Instagramy.
i wcześniejsze filmy, które były tydzień, 2 tygodnie temu. No zobaczcie, wejdźcie na nasz kanał, bo warto. I obserwujcie, subskrybujcie, bo na pewno takich vlogów z Paryża nie widzieliście.
Siemanko!